Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj kolejny etap wakacyjnych wojaży Maćka, który dzisiaj zabierze Was do zamku Dunajec w Niedzicy. Zamek Dunajec w Niedzicy został wzniesiony w pierwszej połowie XIV wieku przez Kokosza Berzewiczego jako forteca broniąca północnej granicy Węgier. Zamek pozostawał w rękach węgierskich rodów do 1945 roku, pomimo iż po I wojnie światowej został włączony w granice Polski. Był wielokrotnie modyfikowany, a jego ostatnimi właścicielami była węgierska rodzina Salomonów. Po II wojnie światowej obiekt znajdował się w stanie zupełnej dewastacji. Po pracach inwentaryzacyjnych, projektowych i wykonawczych prowadzonych przez kierownictwo odnowienia Zamku Królewskiego na Wawelu, Ministerstwo Kultury i Sztuki w 1950 roku przekazało zamek w użytkowanie Stowarzyszeniu Historyków Sztuki, które nadal użytkuje obiekt i opiekuje się nim po dzień dzisiejszy. W chwili obecnej na zamku mieści się muzeum oraz pokoje gościnne.
Coś pięknego. Tu ładnie wszystko wygląda. A tak się zapytam, w ogóle można sobie nagrywać dla siebie? Dla siebie.
Tak, może pan, oczywiście. Tak. Mhm.
Mamy taką grupę swoją, prawda, eksploracyjną. Sobie nagrywamy takie właśnie ciekawe zabytki, fajne.
Oczywiście.
Ale wolę się zapytać. Jako eksploracja, o.
Tak. Dla celów niekomercyjnych można filmować, robić zdjęcia.
Nie, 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 nie. No, tylko dla mnie, żeby była pamiątka.
Nie ma problemu.
Dobra, więc idziemy sobie dalej. Tu jest Marcelinka. Więc to była pierwsza komnata, która jest zachowana bardzo ładnie. Zobaczcie, kochani, flagi u góry i opis do tych flag.
Tutaj oczywiście jest Lucjan z Willi Skoczek, Mikołaj i Marcelinka. A my idziemy dalej. Mam pozwolenie od pani, że mogę nagrywać. Zobaczcie.
Tu niech pan zrobi zdjęcie. Tu jest historia zamku.
O,
Warto zrobić. Od góry do dołu.
to zamek Dunajec w Niedzicy.
A pan z daleka?
Kolejne pomieszczenie. Ta makieta zamku w Niedzicy. Stare obrazy. Kasztan we Fragmanie. Frazy rozwoju zamku w Niedzicy. Idziemy dalej. Zobaczcie sobie. Tak to wszystko wygląda na archeologii. Przechodzimy sobie, proszę Państwa, dalej. Tutaj pokażę Państwu jeszcze tą studnię zabytkową.
O, ja nie widzę. Pokaż wuja.
Z tej studni teraz tutaj na dziedzińcu malujem się, żegnamy. Idziemy dalej. Tutaj jest wejście do góry, ale to może za chwilę. Zanim przejdziemy jeszcze do góry, to przejdziemy sobie tutaj do kaplicy. Jest, zobaczcie kochani, jakie to ładne. Coś pięknego. Jan Paweł II. Krzyż. Posążek. I tu jest kaplica, opis całej kaplicy. I jeszcze raz rzut okiem na dół. Tu jest wyjście. Więc zaraz będziemy szli dalej do następnego poziomu. Przejdziemy sobie dalej. Zobaczymy sobie tutaj, co się kryje.
Ładnie?
Cała panorama jeziora Czorsztyńskiego. Widok z zamku z Niedzicy. No w oddali oczywiście tam. Mały dziedziniec. A my sobie jeszcze przejdziemy dookoła. <coughs> Poczekaj tutaj.
Tam się dalej.
Tak to wygląda. Kochani, jesteśmy teraz w Izbie Straży. Kolejny tutaj taki loch niby, czy pokój zamkowy, jak to mówią. Proszę bardzo, Izba Straży. Cała historia. I tak się prezentuje.
Jak ładnie. Wujek masz taki stołek. Ja mam taki. Ale fajny. Życzę.
Wejście do góry. Ale niestety zamknięte. No i wiele tutaj do życzenia nic nie powiem już. Trzeba wyjść, idziemy dalej. <clears throat> Przechodzimy do dwunastki. Pomieszczenie numer 12. O, zobaczcie, co tutaj mamy ciekawego. Sypialnia królowej albo króla.
I kibelek.
Wygląda jako sypialnia króla.
Oni mieli kibel wtedy taki, że dawali pod taki stołek garnek i oni mieli taki toaletę.
Tak to wygląda. I na tym ostatnim 12. pokoju sypialni będziemy kierować się dalej. Ale zanim pójdziemy dalej, to sobie wyjdziemy tu na dziedziniec. No sobie jeszcze wejdziemy na taras widokowy, zobaczymy.
O. Zobaczcie, jak tutaj ten taras wygląda. Jakie piękne widoki. No tutaj to nie byłem.
Uspokój się.
Zobaczcie, jak to wygląda. Nie biegaj, bo nie wolno.
Patrz, patrz, co ten robi. Patrz.
A tam w oddali tama. Więc kochani, jeszcze ostatni raz rzucę na jezioro, na tamę, na ten zamek.
My idziemy tam jeszcze na tamę. Tam na tamę jeszcze idziemy.
50 metrów głębokości ma to jezioro, się dowiedziałem. Tak to wygląda. I zamek. Więc przyszedł czas, że musimy schodzić już tutaj stąd.
I pójdziemy jeszcze na
Więc zeszliśmy tutaj z tarasu widokowego i kierujemy się już do wyjścia. To, co miałem pokazać, to pokazałem. Mam nadzieję, że będzie miło się oglądało. Niestety też warunków za bardzo nie było do pokazywania, ponieważ bardzo dużo ludzi i jazgot był, ale mam nadzieję, że się będzie podobało. Właśnie wyszłem z tego wyjścia tutaj i kieruję się na dół, na parking, gdzie jest autko i nasi ludzie. Czy tak to wygląda rzut do zamku? Otaczająca zieleń. Kochani, z zamku przeszłem sobie teraz do wozowni, gdzie sobie zobaczę i zwiedzę stare wozy, gdzie kiedyś były używane na zamku. Więc już za chwilkę pokażę. Pierwszy wóz, kareta, typ karety miejskiej. Tak ona wygląda. Środek. O.
Obraz. Tonarny. Bryczka petersburska. Dworska wyjazdowa miejska.
Jeszcze na koniec.
Tu jest bryczka węgierska kolejna.
Ale ładne. A czy konie je prowadziły?
Bryka bałagulska. Bałagulka. Tak ona wygląda. Przechodzimy sobie, proszę Państwa, dalej do bryczki kieleckiej. Wąsogowa. Wasągowa, kielecka bryczka. Tak ona wygląda. Bryczka małopolska. Takie bryczki nieraz można zobaczyć w Krakowie na rynku. I nie tylko takie, bo Milord również taki jest. Gdzieś na rynku w Krakowie mi się rzucił w oko.
Tutaj pół dnia. Bardzo dużo.
Wagonettę. Buty do jazdy konnej. Tak, oni są ze mną. Buty do jazdy konnej. Takie specjalne buty do jazdy konnej ostatniego właściciela niemieckiego zamku Gezy Salomona Alpego ze zbioru Muzeum w Starej Lubowni. A zamek z zbudowaną gospodarczą i wozownią.
O, tam masz parasol.
Sanie spacerowe niedzickie.
Tam dopiero musieli wsiadać.
Sanie podlaskie. Sanie śląskie. O, coś ciekawego też.
Nas prowadziły konie.
Tu już jest wasążek żydowski.
Tata, chodź.
Wózek węgierski. Patelnia.
I ostatni czortopuchajka, wołoszyńska bryczka polówka, dwuosobowa z koziołkiem tylnym dla chłopca stajennego. Tak ona wygląda. I tak to tutaj wszystko jeszcze wygląda. O. Więc to było na tyle, kochani. Na zamku byłem, zwiedziłem, w wozowni byłem, zwiedziłem. To, co pokazałem, to mam nadzieję, że się spodoba. Kończę ten materiał solowy. Pozdrawiam partnerów na końcowej planszy. Pozdrawiam oczywiście tutaj właściciela Willi Skoczek. Oczywiście Marcelinka, Mikołaj, Lucjan jest ze mną. A ja co, szukam dalej, nagrywam dalej. Serdecznie pozdrawiam, solowy materiał Kazan, Grupa Eksploracyjna NS Kazan. Hej!